No witam, z tej strony Smayro, a dziś chciałbym wam przedstawić 8 porad, dzięki którym będziecie lepsi w Modern Warfare 2. Pierwsza porada jest bardzo prosta, aczkolwiek samemu bardzo ciężko mi było się do niej zastosować. Chodzi o patrzenie na radar. Nigdy nie byłem fanem radaru i w starsze kody zazwyczaj grałem na trybie hardcore, gdzie go nie było, ale w MW2 nie mamy takiego wyboru, także trzeba się z radarem zaprzyjaźnić. Ważne jest, żeby po prostu spoglądać na niego od czasu do czasu, gdyż jeśli ktoś strzeli z broni bez tłumika, to pojawia się na nim na krótką chwilę. Jeśli zaś aktywny jest BSP, to radar aktualizuje się co kilka sekund, pokazując nam pozycję wszystkich przeciwników, którzy nie posiadają atutu duch. Nie bagatelizujcie więc siły radaru, gdyż nieraz uratuje wam życie, a co ważniejsze, pozwoli wam je odebrać komuś innemu. Modern Warfare 2 odbiega nieco od formuły, którą stosowały poprzednie kody. Wcześniej bieganie, wyskakiwanie zza osłon, strzelanie podczas wyskoku i wślizgu miały sens. Jednak w tej części zasady rozgrywki zostały nieco zmienione. Oznacza to, że teraz gra nagradza nieco wolniejsze, bardziej taktyczne podejście. Także ważne jest, by nie używać sprintu, a szczególnie sprintu taktycznego przez cały czas, bo czas regeneracji po jego przerwaniu, po którym możemy oddać strzał, może być i zazwyczaj będzie dla nas zabójczy. A więc druga porada. Nie sprintujcie tak często. Nie bójcie się podejść do rozgrywki w wolniejszy sposób. Porada numer 3 jest niejako rozwinięciem poprzedniej. Otóż gdy wychodzicie zza potocznego winkla, nie wybiegajcie czy wyskakujcie jak Rambo bez żadnego planu. Przed wyjściem zza rogu czy osłony zawsze nacelowujcie broń w miejsce, gdzie może czaić się wróg. Najlepiej mniej więcej na jego środek, gdyż bardzo łatwo pociągnąć broń do góry, aby strzelić w głowę, oraz gdy wróg kuca lub leży na ziemi, również będziemy mieli cenne milisekundy na swoją korzyść. Warto też od razu przycelować sobie bronią, żeby nie tracić na to czasu po wyjściu zza osłony, co też może być dla nas zgubne. Następna porada to właściwy dobór atutów. Atuty w Modern Warfare 2 skonstruowane są w taki sposób, że dwa podstawowe mamy od samego początku rozgrywki, a dwa następne odblokowują nam się z czasem. Warto jednak przysiąść chwilę nad nimi i zastanowić się, jakie najbardziej pasują do naszego stylu rozgrywki. Na atuty dla początkujących polecam podstawowe twardziel i saper bądź tropiciel, dodatkowy zimna krew lub łatwizna, a ostateczny duch lub alarm. Ale nie tylko atutami człowiek żyje. Równie ważne albo nawet ważniejsze jest wyposażenie. Poradą numer 5 będzie: nie przesadzaj z dodatkami do broni. Niektóre bronie są bardzo mocne nawet bez żadnych dodatków, a często dodawanie dodatków w jakieś miejsce tylko po to, żeby tam był, może doprowadzić do tego, że broń stanie się mniej celna, będzie powodowała mało obrażeń lub celowanie z niej będzie trwało wieczność. Tak więc jeśli wasza broń jest do dupy, pobawcie się dodatkami do niej, bo można zrobić z tym naprawdę wiele. Porada szósta ma bardziej techniczny zamysł. Wyłącz streamowanie tekstur w opcjach. To ustawienie sprawia, że podczas rozgrywki na nasz dysk ściągają się dodatkowe tekstury, co może zwiększyć nasz ping, powodować klatkowanie obrazu czy nawet większe ścinki. Szczególnie będzie to widoczne, jeśli macie grę na HDD, a w ogóle wtedy, jeśli macie możliwość, bardzo polecam przeniesienie jej na SSD. Może nie jest to porada, która stricte wpływa na rozgrywkę, ale łatwiej się gra, jak gra dobrze działa i nie laguje. Nie olewaj wyposażenia taktycznego i ofensywnego, to porada numer 8. W najnowszym kodzie zostało nam przedstawionych dużo strasznie twardych gadżetów, takich jak na przykład paralizator czy ładunek penetrujący. Wybierzcie więc takie, które pasują do waszego stylu rozgrywki i nie zapominajcie ich używać.
Ostatnia porada dotyczy nagród za serię. Nie używajcie ich w byle jakim momencie. Nagrody te mogą bardzo ułatwić rozgrywkę zarówno nam, jak i naszej drużynie. Nie używaj więc BSP, jeśli wasza drużyna już ma takowy aktywny, ani nie zrzucaj pakietów wsparcia byle gdzie. Ważne jest to, żeby znaleźć odpowiedni moment, by jak najwięcej z takiej nagrody wyciągnąć, a wyciągnąć można całkiem sporo. I to tyle. Jeśli film się spodobał, zasubskrybuj mój kanał i zostaw łapkę. Dzięki za uwagę i do następnego. Cześć.